Cześć, witajcie w cotygodniowych warsztatach terapii lasem. Mamy poranek, godzina dziewiąta. Jest chłodno. Wrześniowy, chłodny poranek, świeci słońce, także zapowiada się piękny dzień. Wydaje mi się też, że temperatura nieco podskoczy, ale póki co mam na sobie koszulę, bo chłód jest odczuwalny, aczkolwiek bardzo przyjemny. Dzisiaj jestem tutaj z zamiarem ugotowania sobie polskiego, klasycznego dania, mimo że warzywo, z którego będzie przygotowane, wcale nie pochodzi z Polski, ba, nawet nie pochodzi z Europy, a z dalekiej Ameryki Południowej. Warzywo to zawitało na naszym kontynencie w szesnastym wieku i wcale nie przyjęło się od razu jako popularne warzywo konsumpcyjne. Ze względu na swoje piękne kwiaty początkowo było uważane za os-, roślinę ozdobną, a tak naprawdę spopularyzowali je dopiero Anglicy w siedemnastym wieku.
Na masową skalę warzywo to wykorzystywane było podczas wypraw Napoleona do wykarmienia jego potężnej armii. Z prostego powodu pozwalało nakarmić masowo dużą ilość ludzi, było w miarę trwałe i łatwe w przechowywaniu i oprócz posiłków można z niego było również wytworzyć alkohol. A jak nie trudno się domyślić, nic tak nie zachęca do boju i rzucenia swojego życia na szale wygranej jak kilka głębszych, mocnego trunku. Pewnie większość z Was już się domyśla, co będzie głównym składnikiem dzisiejszego dania. Jednak danie nie jest największym wyzwaniem na dzień dzisiejszy, a znalezienie grzybów. Grzybów, którymi będę chciał wzbogacić dzisiejszy posiłek. I znalezienie tych grzybów wcale nie jest zadaniem banalnym, bo w tym roku, jak na razie, w Wielkopolsce z grzybami bywa różnie. Poza tym las, w którym jestem, raczej typowo grzybowy nie jest. Także ja się skoncentruję teraz na tym, odłożę kamerę i poświęcę całą uwagę na szukanie grzybków. No niestety po dwóch godzinach bezowocnych poszukiwań nie udało się znaleźć grzybów jadalnych. Znaczy znalazłem grzyby jadalne, znalazłem kilka sów, ale nie mam doświadczenia z tymi grzybami. Podobno są przepyszne, wyborne wręcz. Niesamowicie podobno smakują z patelni w panierce. Nigdy ich nie jadłem, nie będę próbował. Zrobię to na pewno kiedyś, ale przygotowane przez osobę, która Na grzybach zna się lepiej ode mnie. Było też kilka innych grzybów trujących, ale żadnego znanego mi jadalnego po drodze nie spotkałem. Spotkałem za to zająca, spotkałem za to takie miejsce, w którym były trzy oczka wodne. Wydaje mi się, że w, jest to miejsce, zresztą było to widać po śladach, gdzie zwierzaki mają swój wodopój i myślę, że kiedyś wczesnym porankiem wrócę w to miejsce z nadzieją na spotkanie zwierzaków przy wodopoju. No i spotkałem też w środku lasu pomnik przyrody. Wydaje mi się, że był to grab, ale nie jestem pewien. Jeśli na ujęciach jesteście w stanie zidentyfikować to drzewo, dajcie znać, bo zżera mnie ciekawość. No dobra, grzybów nie będzie, ale idziemy dalej z tematem. Przygotowujemy sobie dzisiaj posiłek w terenie. Zrobię sos, będzie bez grzybów. Śmietana i cebula będą musiały wystarczyć i może dodam ekstra więcej pieprzu i zrobię z tego sos coś ala pieprzowy do mojego głównego dania.
No dobrze, jestem rozstawiony, mam przygotowane drewno, suchutkie, twarde drewno. Też mi się wydaje, że to jest grab, choć pewności nie mam. Generalnie na pewno będzie fajnie się palić, dawać dobry, dobrą temperaturę, stabilną, nie tak jak sosna, która pali się bardzo gwałtownie. Co powinno być przydatne przy dzisiejszej potrawie? A bohaterem dzisiejszego odcinka jest ziemniak, z którego przygotujemy placki ziemniaczane, bądź jak to się mówi u nas w Wielkopolsce, plędze. Do tego zrobię sos śmietanowo-cebulowy. Miały być grzyby, ale jak wiecie, nie udało się ich znaleźć. I takim posiłkiem będę się dzisiaj raczył w terenie. No to co? Biorę się za przygotowywanie placka. Zrobię jeden duży placek, który wypełni mi całą patelnię i na sam koniec poleję go sosem.
Mam już przygotowane z grubsza moje, moją masę na placki ziemniaczane. Starłem ziemniaki, odsączyłem wodę. Teraz niech sobie jeszcze troszkę czekają. Mam pokrojoną cebulę z masłem czosnkowym domowej roboty. Także myślę, że czas rozpalić kuchenkę. I w, w czasie, kiedy kuchenka będzie nabierała swojej mocy, ja dokończę wtedy przygotowywanie moich placków. Doprawię je solą, dodam troszkę jajka, dodam troszkę mąki i zacznę smażyć moją cebulę, z której wykonam sos, który zleję z patelni, taki mam plan, do kociołka, żeby sobie poczekał. Zrobię w tym czasie placek, podgrzeję sos i danie będzie gotowe. Kuchenka rozpalona, placki przygotowane, wszystko mam gotowe do smażenia. Włożyłem takie grubsze troszkę kawałki drewna do środka, żeby, żeby uzyskać bardziej żar i niższy płomień, bo teraz te płomienie buchają I są za duże do, do smażenia. Zrobiło się e, ciepło, zwłaszcza przy kuchence. Naprawdę bardzo fajny, sympatyczny, jesienny. Właściwie chyba jeszcze nie jesienny, jeszcze chyba mamy lato, tak mi się wydaje. E, ale generalnie późne lato, bądź wczesna <laughs> jesień. Przekaz jest taki, że jest naprawdę bardzo sympatycznie, chilloutowo. Jestem w takim lekkim zagłębieniu. Zresztą za mną widać taki lekki wąwozik, takie zagłębienie biegnie przez kilkaset metrów, tutaj przez las. Także raczej jestem dobrze schowany. Fajny teren, gleba z piachu, także spokojnie można tutaj palić kuchenkę. I myślę, że ta lokalizacja też na jakieś wypady z niewielkim ogniskiem będzie dobrym miejscem. Ok, to ja czekam, aż mi troszkę płomienie przygasną i wkładam. Zacznę od czego? Zacznę od cebuli, podsmażę ją, dodam do tego śmietanę. Jak sos będzie gotowy, to wtedy przejdę do robienia mojego placka. Teraz naprawdę żałuję, że nie da się przez kamerę przekazać Wam zapachu, jaki się tutaj unosi.
Ach, pyszny. Dobra, teraz myślę, że cebula już jest na tyle zrumieniona, że można ją podlać śmietaną. Zagęścimy wszystko i sos powinien być, oczywiście przyprawimy jeszcze i sos powinien być gotowy. Placek się smaży, co pewnie słyszycie. Przewróciłem go na drugą stronę. Tak, tak, używałem plastikowych przyborów kuchennych. Problem jest jedynie taki, że jest on całkiem spory i nie wiem, jak go zmieścić na tej desce. No ale jakoś sobie na pewno poradzimy.
No to danie gotowe, życzę Wam smacznego. Jeśli coś jecie, ja muszę spróbować. Jestem ciekaw, czy ten placek się zrobił na całej grubości. Sosik podgrzany. Hmm. Może... <clears throat> Przepraszam, może nie jest po, nie jest po zbójnicku, ale muszę się przyznać, że niezły ze mnie zbój, jeśli chodzi o to danie. Ja je kończę, bo mi niezmiernie smakuje. No i zacznę powoli po sobie sprzątać. Kuchenka niech sobie dogasa, a ja ogarnę okolice, żeby nie zostawić po sobie, po sobie śladów.
Posprzątałem po sobie, jestem spakowany. Jedynie co po mnie pozostało to e, skórki od ziemniaków i e, skorupki po jajku, ale to akurat środowisku nie zaszkodzi. No to co, dzięki wielkie, że byliście ze mną w czasie tego kulinarnego wypadu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mnie smakowało naprawdę wyśmienicie. Także uważam ten wypad za bardzo, ale to bardzo udany. Trzymajcie się, do następnego razu.